Dzień dobry, dziś w Grudziądzu temperatura na plusie, ale śnieg dalej jest. W dzisiejszym wydaniu karambol na ulicy Hallera. Brak rozwoju kolei. Polsko-litewski skarb odnaleziony. 8 lat więzienia za dewastację warszawskiej Syrenki. W Grudziądzu doszło do karambolu. Karambol miał miejsce na jednej z głównych ulic przelotowych Grudziądza, ulicy Hallera. W wyniku tej kolizji drogowej ucierpiało 5 samochodów. Na ulicy Chełmińskiej w Grudziądzu w okolicach byłych zakładów mięsnych, obecnie opuszczonych budynków, doszło do kolizji między tramwajem a samochodem. Według wersji prasowej motorniczy nie trzymał się przepisów. 6 stycznia w poniedziałek, święto Objawienia Pańskiego, popularnie nazwanym Trzech Króli, doszło do Orszaku Trzech Króli, który odbywa się od wielu lat w Grudziądzu. W trakcie tego orszaku mieszkańcy miasta przeszli się wieloma ulicami z centrum miasta. Przy okazji należy wspomnieć, że do samego orszaku uczestniczyło i przywiązało się wiele grudziądzkich szkół średnich. Jedna z organizacji działającej w województwie kujawsko-pomorskim złożyła zawiadomienie do Komisji Europejskiej, że marszałek województwa kujawsko-pomorskiego nie dba o rozwój kolei na terenie województwa. Chodzi tu o to, że rozwój kolei na terenie naszego województwa jest gwarantowany przez pieniądze z Unii Europejskiej. W Wilnie odnaleziono skarb z czasów Unii Polsko-Litewskiej. Były to m.in. regalia królewskie, korony polskich królów i wielkich książąt Litwy. Zostały one schowane w jednym budynku w Wilnie w trakcie września 1939 roku, kiedy to Wilno było zagrożone atakami ze strony Związku Sowieckiego i także III Rzeszy. Ukraina uzyskała pierwszych jeńców z Korei Południowej. Już od paru miesięcy żołnierze z Korei Północnej walczą na froncie kurskim z Ukrainą. Teraz Ukraina ma pierwszych jeńców z tego kraju. Aktywistki z organizacji ekologicznej Ostatnie Pokolenie parę miesięcy temu obrzuciły pomarańczową farbą monument Syrenki Warszawskiej stojącej w stolicy Polski. Za to obecnie grozi im 8 lat więzienia, ponieważ był to nie dość, że zabytek, to jeszcze mienie publiczne. Koszt oczyszczenia warszawskiej Syrenki z pomarańczowej farby kosztował ponad 350 tysięcy złotych.